Czy kiedykolwiek czułeś, że nie jesteś ważny dla innych? Albo ciężko nad czymś pracowałeś, ale nie zostałeś doceniony? Trudno sobie z tym poradzić. Nawet jeśli dajesz z siebie wszystko i pomagasz innym, mogą oni nie zauważyć lub zignorować twoje wysiłki. Może to sprawić, że poczujesz się przygnębiony, zwłaszcza jeśli jest to ktoś bliski, jak rodzina lub przyjaciele. Zgodnie z filozofią stoicką, nie powinniśmy oczekiwać pochwał od innych, ponieważ nie możemy ich kontrolować i mogą się one nie pojawić, więc czekanie na nią doprowadzi tylko do rozczarowania. Ale co jeśli powiem ci, że istnieją sposoby, aby stać się dla kogoś ważniejszym, aby zostać zauważonym? Jeśli zrozumiesz i wykorzystasz te metody, jest to możliwe. Istnieją kroki, aby upewnić się, że jesteś priorytetem w czyimś życiu. Postępując zgodnie z tymi 9 krokami, możesz upewnić się, że ludzie, na których ci zależy, wiedzą, że jesteś dla nich ważny. Teraz, gdy znasz już problem, zmieńmy sytuację, poznając rozwiązanie. Gotowy? Zanim zaczniemy, obejrzyj ten film do końca, ponieważ każdy krok jest kluczowy. Krok pierwszy. Stwórz strach przed utratą siebie. Ta technika wykorzystuje potężny aspekt ludzkiej psychologii – strach przed utratą czegoś. Ludzie często cenią to, co mogą stracić, bardziej niż to, co mogą zyskać. Aby stać się priorytetem w czyimś życiu, musisz sprawić, by ta osoba bała się ciebie stracić. Zacznij od emocjonalnego zdystansowania się. Mniej dziel się swoimi uczuciami i życiem osobistym, a także spędzaj czas z innymi ludźmi. Ta zmiana sprawi, że zdadzą sobie sprawę, że mogą stracić twoją bliskość. Uważaj jednak, by nie zdystansować się zbyt mocno, bo mogą zrezygnować z próby ponownego nawiązania kontaktu. Używaj tej techniki mądrze i z umiarem. Krok drugi. Unikaj bycia zawsze dostępnym. Powiedzenie jakość ponad ilość ma zastosowanie również w tym przypadku. Jeśli chcesz być priorytetem, nie bądź zawsze na zawołanie. Bycie zbyt dostępnym może prowadzić do bycia branym za pewnik. Ważne jest, aby pokazać, że masz życie poza nimi i że traktujesz siebie priorytetowo. Niech wiedzą, że nie czekasz tylko na nich, a zaczną bardziej cenić twój czas i obecność. Krok trzeci. Zachowaj trochę tajemniczości. Ludzi naturalnie pociąga tajemniczość i intryga. Zachowanie odrobiny tajemniczości na swój temat może sprawić, że będziesz bardziej urzekający. Nie ujawniaj wszystkiego o sobie od razu. Podziel się fragmentami swoich zainteresowań i hobby, nie zdradzając zbyt wiele. Bądź niejasny w niektórych aspektach swojego życia, pozostawiając ich ciekawymi, aby dowiedzieć się więcej. Ta intryga sprawi, że będą postrzegać cię jako kogoś, kogo warto traktować priorytetowo w swoim życiu.
Krok czwarty. Pozwól im w siebie zainwestować. Z tym krokiem należy postępować ostrożnie. Pomyśl o tym, komu bardziej zależy na tobie, komuś, kto poświęcił dużo czasu i wysiłku, czy komuś, kto tego nie zrobił. To całkiem jasne. Aby ktoś postrzegał cię jako ważnego, pozwól mu włożyć w ciebie wysiłek. Możesz to zrobić, pozwalając im spędzać z tobą czas, nawet jeśli czasami oznacza to odmowę innych planów. Nie zawsze też bądź dostępny od razu. Każ im trochę poczekać, aby pokazać, że twój czas jest cenny. To sprawi, że zaczną postrzegać cię jako wyzwanie i ponownie zaczną traktować cię priorytetowo. Pamiętaj tylko, by nie przesadzić. Krok piąty. Zadbaj przede wszystkim o siebie. Nie oznacza to bycia samolubnym. Oznacza to po prostu upewnienie się, że nie znajdujesz się w sytuacjach, w których nie jesteś dobrze traktowany. Jeśli ktoś nie traktuje cię dobrze, po co trzymać się w pobliżu? Otaczaj się ludźmi, którzy cię cenią, a będziesz postrzegany jako ważniejszy. Pamiętaj, że nie możesz kontrolować tego, jak inni się o tobie czują, ale możesz kontrolować to, jak ty czujesz się o sobie. Aby być ważnym dla kogoś innego, musisz najpierw docenić siebie. Krok szósty. Nie kręć się wokół nich. Zauważyłeś kiedyś, że ludzie pragną tego, czego nie mogą mieć? To prawda. Im coś wydaje się mniej dostępne, tym bardziej ludzie tego pragną. Prawdopodobnie słyszałeś powiedzenie: trawa jest zawsze bardziej zielona po drugiej stronie. Oznacza to, że ludzie często chcą tego, czego nie mają. Dotyczy to również związków. Nie rób więc z kogoś centrum swojego świata. Zachowaj trochę dystansu, a oni będą bardziej do ciebie przyciągani. To pokazuje, że nie jesteś zdesperowany, aby zwrócić na siebie uwagę, a oni zaczną cię bardziej doceniać. Krok siódmy. Wyluzuj z inicjowaniem rozmów. Jeśli zawsze to ty rozpoczynasz rozmowy z kimś ważnym dla ciebie, być może nadszedł czas, aby odetchnąć. Może to zabrzmieć dziwnie, ponieważ czy nie powinieneś być tym, który się z kimś kontaktuje, jeśli chcesz być priorytetem? Niekoniecznie. Kiedy zawsze jesteś inicjatorem, druga osoba może zacząć brać cię za pewnik. Przyzwyczaja się do twoich wysiłków i może nie postrzegać cię jako ważnego. Spróbuj więc się wycofać i zobacz, co się stanie. Jeśli naprawdę jej zależy, podejmie wysiłek, by się z tobą skontaktować. Krok ósmy. Znajdź własne szczęście. Chęć bycia dla kogoś priorytetem jest naturalna, ale ważne jest, aby znaleźć szczęście również w sobie. Poleganie wyłącznie na kimś innym może prowadzić do rozczarowania. Ponadto nie jest to życie na własnych warunkach. Ważne jest, aby realizować własne radości i zainteresowania, dzięki czemu będziesz bardziej atrakcyjny dla innych. W ten sposób będziesz wydawać się zrównoważony i pewny siebie, co przyciąga ludzi. Krok dziewiąty. Bądź gotów odejść. To trudne, ale czasami odejście jest konieczne. Pokazując, że jesteś gotów odejść, mówisz, że nie zadowolisz się mniej niż na to zasługujesz. Właściwa osoba dostrzeże twoją wartość i podejmie wysiłek, by zatrzymać cię w swoim życiu. Pamiętaj, skup się na robieniu tego, co słuszne i nie oczekuj natychmiastowego uznania.
Daj sobie czas, a ludzie zaczną dostrzegać twoją prawdziwą wartość. Oto końcowe podsumowanie, które zawiera uzasadnienie tych 9 kroków w kierunku stania się priorytetem w życiu innych. Postaraj się przyswoić je w całości. Wszyscy spotkaliśmy się z przypadkami, w których czuliśmy się lekceważeni lub zepchnięci na margines. Konieczne jest jednak uznanie, że nasza odyseja przez życie jest wyjątkowa, a priorytety innych mogą niedokładnie mierzyć naszą wrodzoną wartość. Zamiast pozwalać takim okolicznościom podważać nasze poczucie własnej wartości, możemy wykorzystać te momenty jako katalizatory osobistego wzbogacenia. Sedno tkwi w nadawaniu sobie priorytetów, pielęgnowaniu naszego szczęścia i holistycznego dobrobytu. W odpowiednim czasie inni zaczną nas rozpoznawać i przyznawać nam szacunek, na który słusznie zasługujemy. Co więcej, nawet jeśli inni nie przyznają nam pierwszeństwa w swoich rozważaniach, powinniśmy obdarzyć siebie należnym nam szacunkiem. Nie jest to akt egoizmu. Jest to wyraz współczucia dla samego siebie i zdecydowanego opanowania. W ten sposób wspieramy zdrowsze relacje międzyludzkie, podejmujemy decyzje zgodne z naszymi aspiracjami i kultywujemy życie pełne celu i spełnienia. Dziękujemy za uważną obecność. Pamiętaj, aby poprzeć wideo i zasubskrybować kanał, jeśli jego treść wzbogaciła Twoje życie. Poniżej zamieściłem linki do dwóch dodatkowych filmów, które mogą Cię zainteresować. Do następnego spotkania, trzymaj się.